Szanowni Państwo, do udziału w dzisiejszej debacie zaprosiliśmy 12 komitetów startujących w wyborach do Sejmiku Województwa Małopolskiego. Pan Paweł Kalisz, Komitet Wyborczy Demokracja Bezpośrednia.
Witam serdecznie Państwa.
Runda pierwsza dotyczy transportu i komunikacji, czyli bolączek małopolski, jak twierdzi wielu mieszkańców. W co inwestować? W drogi, w kolej i co z lotniskami? Czy cały czas walczyć o przebudowę Zakopianki? Czy może lepiej wydać więcej pieniędzy na szybką i sprawną kolej, która dowiezie nas do stolicy Tatr? I co z miastami, które aspirują do lotnisk? To Nowy Targ, Nowy Sącz, Tarnów.
Szanowni Państwo, komunikacja to aorta naszego województwa, naszego regionu. W związku z tym oczywiście drogi krajowe, drogi ekspresowe to jest podstawa rozwoju cywilizacyjnego Europy i świata, w tym Małopolski. Na pewno drogi tak, na pewno trzeba popatrzeć się pod kątem ochrony środowiska, żebyśmy w ramach planów przyjętych nie burzyli tego środowiska oraz też patrzyli się na krzywdę ludzką, czyli po prostu planowali rozwój zgodny z rozsądkiem i z zapotrzebowaniem społecznym. Lotniska, Balice, zdecydowanie port lotniczy ten wystarczy nam na te rejony i generalnie rzecz biorąc Zakopianka, ale jeżeli Zakopianka tak, to co z parkingiem w Zakopanem?
A runda druga dotyczy rozwoju naszego regionu i walki z bezrobociem. Pytanie, czy należy wspierać te mikroregiony, które sobie radzą gorzej, które wolniej się rozwijają? Czy należy im dawać większe dotacje? I co z bezrobociem? Czy wspierać przedsiębiorców w tworzeniu nowych miejsc pracy? Czy może zwiększyć fundusze na osłony socjalne?
Szanowni Państwo, <clears throat> wspieranie przedsiębiorców to jest podstawa i tak powinien działać Sejmik tutaj Małopolski, tak powinien działać rząd, tak powinny działać wszystkie partie, które składają się dzisiaj na decyzje właśnie podejmowane w parlamencie. Oczywiście do wszystkiego jest potrzebne przemyślenie, taki biznesplan dla Polski, a później dla poszczególnych regionów. Nie możemy tworzyć miejsc pracy na zasadzie króliczka. Nie możemy doprowadzać do sytuacji takiej, że w jednym miejscu sąsiad buduje aptekę i w drugim miejscu obok niego drugi sąsiad buduje aptekę i te dwie apteki umierają. Tutaj musi być rozsądek, zdrowy rozsądek dla wszystkich. Dlatego ten biznesplan dla Polski, dla tego regionu jest niezbędny do realizacji sukcesu.
Runda trzecia dotyczy środowiska. Trudno w tej dziedzinie zapytać o walkę o czyste powietrze i ochronę przed wielką wodą. Stąd pytanie, jak walczyć ze smogiem? Czy bezwzględnym zakazem palenia węglem w piecach, czy może poprzez wprowadzenie bezpłatnej komunikacji miejskiej, czy też kontrolę tych, którzy palą w piecach byle czym. I jeszcze pytanie o bezpieczeństwo przeciwpowodziowe. Czy budować wały, regulować rzeki, czy zakazywać budowania na terenach zagrożonych zalaniem?
Od wielu lat mówimy o ochronie środowiska, a obecnie nasi parlamentarzyści nie potrafią uchwalić ustawy o fotowoltaice. Nie wiem, na co czekają. Może czekają na to, żeby po prostu przedsiębiorcy nie mogli wdrażać nowych technologii w układzie ustawy o fotowoltaice i wykorzystanie tej nowej energii w gospodarstwach. Oczywiście opalanie węglem, opalanie węglem kalorycznym to jest rzecz indywidualna dla każdego. Zakazy, nakazy nic nie pomogą, bo ci, którzy palili butelkami, śmieciami, będą nadal palić. Zaś regulacja stanów prawnych w układzie nieruchomości i wałów przeciwpowodziowych to jest rzecz, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, a przede wszystkim zakazać budowy w terenach wyznaczonych w układzie zalewisk.
Teraz runda czwarta dotycząca funduszy unijnych i sposobu ich wydawania. W latach 2014-2020 Sejmik chce najwięcej dofinansowania przeznaczyć na infrastrukturę transportową, ponad 400 milionów euro, a najmniej na infrastrukturę ochrony zdrowia 111 milionów euro. Jak państwo, jak panowie, bo sami panowie dzisiaj przyszli na debatę, podzieliliby te fundusze?
Szanowni Państwo, umowy podpisane, uchwały podjęte, dyskusja, tak możemy spierać się, ile milionów wydać i na co. Generalnie rzecz biorąc, trzeba te pieniądze unijne wydać rozsądnie. Rozsądnie to znaczy z pożytkiem dla mieszkańców, z pożytkiem dla regionu i w związku z tym tutaj mieszkańcy powinni nie tylko patrzeć nowym władzom czy starym władzom na ręce, ale generalnie podpowiadać sposób wydawania tych środków finansowych. Oczywiście weźmy pod uwagę to, co zrobiono kiedyś, o tym się nie mówi. Podpisano umowę do 2015 roku na wydanie środków finansowych unijnych na kanalizację. Pytanie, czy skanalizowano cały nasz region? Nie. Kto te pieniądze odda, jeżeli się okaże, że Unia cofnie?
Szanowni Państwo, przed nami jeszcze podsumowanie debaty. Teraz będę bardzo prosić o reżim czasowy. Każdy z panów ma 30 sekund na to, żeby zachęcić wyborców do głosowania na siebie, na swój komitet wyborczy.
Szanowni wyborcy, demokracja bezpośrednia to ruch społeczny, to wasz ruch.
Dajcie w końcu czerwoną kartkę klanom rządzącym, bo tak to trzeba nazwać, które przemieszczają władzę, przemieszczają nasze problemy między sobą. I one już liczą, kto poniesie porażkę z nich, kto wygra, gdzie wygra. Sztaby wyborcze się zastanawiają, jak podzielić łupy. Te łupy się przenoszą na małe gminy i te wielkie partie wygrywają. Dajcie im czerwoną kartkę. Głosujcie na demokrację bezpośrednią.
Demokracja Bezpośrednia. Oddaję Ci głos.